Od kilku lat już jestem na swojej ścieżce rozwoju osobistego, więc zaufaj mi, kiedy powiem Ci, że zbudowanie atrakcyjnej sylwetki to najlepsza rzecz, jaką dokonałem w całym swoim życiu do tej pory. Bo to właśnie dzięki temu nauczyłem się tych wartościowych umiejętności, jak na przykład dyscyplina, regularność, ciężka praca, dzięki którym byłem w stanie odmienić kompletnie swoje życie na lepsze. Uwaga od kobiet, większy status społeczny, szacunek od innych, większe zarobki. Te wszystkie rzeczy udało mi się dokonać tylko i wyłącznie dzięki temu, że zacząłem trenować kiedyś na siłowni, bo to właśnie siłownia była tym katalizatorem mojego progresu. Nie masz pojęcia, jak ogromny wpływ na twoje życie może mieć zbudowanie atrakcyjnej sylwetki. Ja nawet byłbym skłonny powiedzieć, że nigdy nie będziesz w stanie się dowiedzieć, jak piękne może być twoje życie w 100%, dopóki takiej sylwetki nie zbudujesz. Także jak widzisz, jest to coś, co według mnie powinien dokonać każdy mężczyzna. I najprawdopodobniej wielokrotnie już próbowałeś zacząć trenować. Może nigdy nie byłeś w stanie tego robić regularnie, lub może udało ci się przez jakiś czas utrzymać regularność, aczkolwiek nie widziałeś żadnych wizualnych efektów. I stało się tak najprawdopodobniej dlatego, że nie dokonałeś tych 5 kluczowych kroków, które zaraz Ci przedstawię. Numer 1. Wejście na czystą masę. Kiedy wejdziesz na YouTube'a i zaczniesz szukać porady odnośnie tego, jak zbudować atrakcyjną sylwetkę, to zaraz wyświetli Ci się ogrom filmów, w których ci zjebani influencerzy będą Ci mówić, że o, rekompozycja jest najlepsza, jeśli chodzi o budowanie sylwetki, albo jeszcze co gorsza, wyświetlą Ci się te drugie zjeby, które będą Ci mówić, że wszystkie kalorie są takie same. I obie te rzeczy nie są po prostu optymalne pod budowanie atrakcyjnej sylwetki. Żeby zbudować atrakcyjną sylwetkę, to musisz zbudować solidną ilość masy mięśniowej. A żeby tego dokonać, to nie możesz wejść ani na rekompozycję, ani na świnią masę. Musisz wejść na masę czystą. I kluczem tutaj jest niepominięcie tego słowa. Czystą. Ponieważ jeśli wejdziesz na brudną masę, to tak, przytyjesz dużo szybciej. Aczkolwiek będzie tak dlatego, że nie przybierzesz tylko na masie mięśniowej, ale i przybierzesz również sporo niepotrzebnej ilości tkanki tłuszczowej, której byś nie nabrał, gdybyś wszedł na czystą masę. A więc jedz w surplusie kalorycznym, czyli więcej kalorii niż spalasz. I jedz czysto, jedz zdrowo, jedz dietę, która składa się z głównie naturalnych, nieprzetworzonych produktów. Unikaj fast foodów, unikaj wszelakiej maści batoników, przetworzonych produktów, które zawierają w sobie te wszystkie oleje roślinne, stabilizatory i tak dalej, jako że no wiadomo, no, to nie jest dla Ciebie zdrowe. A zaufaj mi, że jeśli mnie posłuchasz, to podziękujesz mi za to kiedyś. Wiele moich znajomych właśnie bardzo często mnie pyta, jak to jest możliwe, że ty jesteś ciągle na masie i jesteś ciągle tak kurwa docięty. I sekretem do tego oczywiście są również, wiadomo, geny, no bo jednak genów nie oszukasz, ale i przede wszystkim to, że ja jem naprawdę, naprawdę czysto. Dzięki czemu jestem w stanie utrzymać naprawdę niski poziom tkanki tłuszczowej, jednocześnie budując naprawdę fajną ilość masy mięśniowej. Tak wyglądała moja sylwetka po brudnej masie.
A tak wygląda moja sylwetka, odkąd już od prawie 2 lat jestem na czystej masie. Także jak widzisz, no różnica jest całkiem ogromna. I chciałem tylko powiedzieć, że między tymi dwoma okresami nie było żadnej redukcji. Poza tam jakimiś minikatami oczywiście. Numer 2. Optymalizacja testosteronu. Nie masz pojęcia, jak ogromny wpływ nie tylko na twój progres na siłowni, ale i również na ogólną jakość twojego życia mają twoje poziomy testosteronu. Im większy testosteron, tym większa motywacja do robienia ciężkich rzeczy. Ciężkie rzeczy sprawiają ci przyjemność, masz ochotę zdobywać, osiągać rzeczy, twój progres na siłowni jest dużo lepszy, zaczynasz wyglądać na bardziej męskiego, przez co i również zaczynasz się podobać bardziej kobietom. No ogólnie testosteron jest niesamowicie istotny i jako mężczyzna to powinien być twój obowiązek, aby o niego zadbać i go zoptymalizować. W szczególności, że najprawdopodobniej twoje poziomy testosteronu są na poziomie, nie wiem, 1/4, 1/3 poziomów, które miał twój dziadek na przykład. Dlatego, no wiesz, według mnie powinieneś o nie zadbać. Tak, dobrze mnie słyszałeś, twoje poziomy testosteronu to najprawdopodobniej 1/3 lub 1/4 poziomów testosteronu, które posiadał twój dziadek. Ponieważ cały świat wokół nas jest dosłownie zaprojektowany tak, aby obniżać nasze poziomy testosteronu. Przez co poziomy testosteronu wśród mężczyzn z roku na rok spadają o 1%. Co sprawiło, że w przeciągu ostatnich 50 lat testosteron wśród mężczyzn spadł o ponad 50%. I cały czas spada. Dlatego naprawdę istotnym jest, abyś o niego zadbał, w szczególności jeśli jesteś młodym chłopakiem. A odnośnie tego nagrałem całkowicie osobny film, naprawdę zajebisty film, w którym zawarłem ogrom wartościowej i praktycznej wiedzy, którą będziesz mógł w stanie zaaplikować już dzisiaj, dzięki której będziesz w stanie podnieść swoje poziomy testosteronu, ale i również będziesz w stanie podnieść wchłanianie swojego testosteronu. Dlatego jeżeli Cię to ciekawi, to link do niego zostawię Ci w opisie. Idź i sobie go obejrzyj. Numer 3. Zrozumienie konceptu estetycznej sylwetki. Większość filmików w branży fitness odnośnie tego, jak budować atrakcyjną sylwetkę, to kompletne gówno. Dlatego, że przeważnie są to porady odnośnie tego, jak budować sylwetkę w stylu kulturystycznym, która, jak już wszyscy dobrze wiemy, nie jest wcale atrakcyjna. W moich filmikach opowiadam stricte o tym, jak zbudować atrakcyjną sylwetkę, dzięki której zaczniesz się podobać większej ilości kobiet oraz dzięki której będziesz dużo bardziej pewny siebie. Jeśli teraz nagle dostajesz ataku padaczki i mi zaczniesz pisać w komentarzu, że ja mieć w dupie kobieta, ja trenować dla ciebie, to proszę cię, zamknij kurwa mordę i wypierdalaj z tego kanału. Ja nie chcę tutaj takich ludzi jak ty, naprawdę. Nie chcę tutaj ludzi, którzy mają tak wyjebane ego, że nie są w stanie się nawet przyznać do swoich prawdziwych intencji. Nie chcę tutaj ludzi, którzy nie są w stanie się przyznać do tego, że tak, trenują, bo chcą być bardziej atrakcyjni, bo chcą wyrywać dużo bardziej atrakcyjne kobiety. Jakby co jest w tym kurwa złego? Co jest w tym złego? Ja nie mam tego ego. Jestem w stanie się przyznać, że tak, zacząłem trenować, ponieważ chciałem wyrywać fajne dupy. I co?
To jest w tym złego. Nie rozumiem. Jest to jedna z naszych najbardziej podstawowych potrzeb i niezależnie od tego, jak bardzo byś się tego nie wypierał, i tak nie będziesz w stanie tego zrobić. Ale jeśli jesteś taki jak ja i nie jesteś zacofany umysłowo i chcesz zbudować atrakcyjną sylwetkę, to odsyłam Cię do mojego filmu odnośnie całego tego tematu. Dokładnie tam w nim tłumaczę cały koncept atrakcyjnej sylwetki, co to w ogóle jest atrakcyjna sylwetka i jak ją zbudować krok po kroku. Dlatego jeśli Cię to ciekawi, to link do tego filmu zostawię Ci w opisie. Numer 4. Poprawny trening. Tak jak to omówiliśmy w poprzednim kroku. Jeśli chcesz zbudować stricte atrakcyjną sylwetkę, to musisz trenować inaczej niż większość ludzi. W internecie jest wiele porad odnośnie tego, jak budować sylwetkę, jak budować masę mięśniową i sporo wiedzy rozchodzi się wokół treningu takiego stricte siłowego. Aczkolwiek nie jest to do końca słuszne. W sensie, kiedy mówię trening siłowy, mam na myśli taki powerliftingowy. Bo tak, oczywiście, żeby zbudować atrakcyjną sylwetkę, no to musisz cały czas progresować siłowo, żeby dawać cały czas nowe bodźce swoim mięśniom do wzrostu. Aczkolwiek, jeżeli zależy Ci na zbudowaniu naprawdę fajnej, atrakcyjnej sylwetki, to musisz się skupiać bardziej na trenowaniu w stylu kulturystycznym, czyli mniejszy ciężar, więcej powtórzeń, lepsza technika, niżeli właśnie mniej powtórzenia, większy ciężar i tak dalej. Tutaj musimy po prostu kłaść trochę większy nacisk na te izolacyjne ćwiczenia, dzięki którym będziemy w stanie wyróżnić te partie mięśniowe, które chcemy wyróżnić. Oczywiście nie mówię, że wielostawy są złe, dalej miej je w swoim planie. Aczkolwiek pamiętaj o tym, aby kłaść po prostu większy nacisk na te ćwiczenia izolacyjne, dzięki którym wyróżnisz właśnie, wyodrębnisz te partie mięśniowe, które chcemy, aby one się tak wyróżniały, tak, żeby właśnie zbudować tą atrakcyjną sylwetkę. Rób w nich więcej powtórzeń i nie bój się dochodzić do upadku mięśniowego. Aczkolwiek pamiętaj, aby zawsze trenować z odpowiednią techniką, zwłaszcza jeżeli trenujesz blisko upadku mięśniowego. I numer 5. Cierpliwość i regularność. I ostatnia rzecz, czyli cierpliwość i regularność, czyli chyba w sumie dwie najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o budowanie sylwetki. Musisz sobie uświadomić, że budowanie sylwetki to nie są tygodnie, miesiące, tylko lata. Lata ciężkiej pracy. Lata ciężkiej pracy i poświęceń. Aczkolwiek chcę, abyś wiedział, że to jest chyba jedna z najpiękniejszych ścieżek, jakie możesz obrać w swoim życiu. Bo to uczucie, które odczuwasz, kiedy zaczynasz w końcu widzieć jakieś swoje pierwsze gainsy na siłowni, to jest po prostu coś niesamowitego. Dlatego nie demotywuj się, jeśli nie widzisz jakichś niesamowitych efektów po 3 miesiącach treningu, tylko dlatego, że, nie wiem, zobaczyłeś na Instagramie, że jakiś ziomek przytył kurwa 15 kilo w 3 miesiące, jakby to jest kurwa nierealistyczne. Jakby jest naprawdę sporo materiałów w branży fitness, jest sporo tych fake influencerów, którzy pokazują swoje niewiarygodne przemiany, ile to oni nie osiągnęli, ile to oni masy nie zbudowali w nie wiadomo jak krótkim okresie czasu, podczas gdy większość to jest gówno prawda, stary.
Większość z nich nie zrobiła tego naturalnie i większość z nich zrobiła to w dużo dłuższym okresie czasu niż mówią, że to zrobili. Dlatego nie demotywuj się i nie patrz na te wszystkie transformacje, bo większość z nich jest po prostu fałszywych. Pamiętaj, że każdy jest inny i każdemu zajmie to trochę inną ilość czasu, aby dojść, można powiedzieć, do tego samego poziomu. Jest jeden mindset, który pomoże Ci utrzymać właśnie tą regularność i tą cierpliwość. Mindset, który również ja zaimplementowałem, dzięki któremu byłem w stanie zbudować rzeczywiście tą sylwetkę. To mindset, że czas minie tak czy siak. Niezależnie od tego, czy ty pójdziesz na tą siłownię, czy nie, czy ty zaczniesz trenować, czy nie. Czas minie tak czy siak. A więc tylko i wyłącznie od ciebie zależy, czy za te 2 lata, powiedzmy, czy za te 3 lata, które wydają się być tak daleko na chwilę obecną, czy za te 2-3 lata będziesz cieszyć się swoją wymarzoną formą, czy jednak może dalej będziesz wyglądał tak, jak wyglądasz teraz. Tak naprawdę to tylko zależy tylko i wyłącznie od tego, jaki wybór podejmiesz na chwilę obecną. Czy zdecydujesz się pójść i zacząć trenować teraz, czy poświęcisz swój komfort teraz, czy jednak odpuścisz i stwierdzisz, że to zajmie zbyt dużo czasu i nie zaczniesz trenować. Wybór zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Od ciebie tylko i wyłącznie zależy to, czy twój przyszły ty, którym kiedyś będziesz, będzie się cieszył swoją wymarzoną formą, czy jednak nie. Bo czas minie tak czy siak, stary. Niezależnie od tego, czy ty pójdziesz na tą siłownię, czy nie, czy ty zagadasz do tej laski, czy nie, czy ty założysz ten biznes, czy nie. Czas minie tak czy siak. A kiedyś ten czas ci się skończy. Więc miej do tyłu głowy tą myśl, że ten czas ci się kiedyś skończy i że nigdy nie wiesz, kiedy skończy ci się ten czas. Nigdy nie wiesz, kiedy będziesz miał ostatnią szansę na to, aby faktycznie zobaczyć, jak piękne może być twoje życie. A żeby zobaczyć, jak piękne może być twoje życie, najpierw musisz w ogóle spróbować. Najpierw musisz w ogóle wyjść z tej swojej strefy komfortu. Spróbować tych nowych rzeczy, tak? Zacząć trenować na tej siłce. Iść zagadać do tej laski i tak dalej. Bo to, co robisz teraz, bezpośrednio dyktuje to, jak dobre będzie twoje życie w przyszłości, tak? Bo tak samo jak twoja teraźniejszość to suma twoich wyborów z przeszłości, tak i twoja przyszłość to będzie suma wyborów, które podejmujesz teraz, z każdym momentem. A więc wybór tak naprawdę, stary, zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Tylko i wyłącznie od ciebie zależy to, czy twój przyszły ja ci podziękuje za całą tą ciężką pracę, którą włożyłeś, aby on teraz miał tą zajebistą sylwetkę, czy jednak będzie na tobie zawiedziony. Minął kolejny rok, a ty dalej wyglądasz tak samo i dalej jesteś samotny, nieszczęśliwy i niepewny siebie. Wybór należy do ciebie. A więc to wszystko. Te kroki i zasady, które ci właśnie przedstawiłem, są kluczowe do tego, aby odnieść sukces w budowaniu swojej wymarzonej sylwetki. Dlatego jeśli chcesz zbudować swoją wymarzoną sylwetkę, to zaimplementuj je do swojego życia, a zobaczysz, jak ogromną różnicę będą one w stanie wywołać. I co? To tyle. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał. Jak zwykle linki do moich pozostałych social mediów zostawiam Ci w opisie oraz do mojego newslettera. I co? I to tyle. I pamiętaj, że szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro. Mua.